Cześć wszystkim, witam Was w kolejnej aktualizacji rynku kryptowalut. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sygnałach na Bitcoinie, o sygnałach na Ethereum. Pokażę Wam też bardzo fajną koncepcję dywergencji, nad którą od jakiegoś czasu pracuję. Ona daje bardzo fajne rezultaty. Tak więc łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem, bo dla Was to jest chwila, a dla mnie to jest motywacja do dalszej pracy. I przechodzimy do odcinka. Zapraszam.
Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu.
A więc tak, zajmijmy się na początek Bitcoinem, zaczynając z interwału jednodniowego. No i tutaj mamy bardzo fajną, właśnie bardzo negatywną świecę spadkową. Zobaczymy, jak ona się jeszcze zamknie, ale zazwyczaj no taki układ świec, taki układ po prostu price action, no to był symptom, że no nie do końca dobrze to wygląda. Za każdym razem tak to wyglądało. Po prostu rajd do góry, tutaj mieliśmy tak naprawdę kilka ładnych dni rajdu. Tutaj widać ewidentne oznaki wyczerpania i to już jest zawrotka tak naprawdę, tak? Więc no oczekujemy, jak ona się zamknie, bo no, jeżeli zamknie nam się, dobra, tutaj jakoś wzrostowo, no to nie było tematu, nie? No ale jeżeli zamknie nam się tak jak teraz, albo jeszcze niżej, no to myślę, że łatwo się domyślić, z czym to się, słuchajcie, moi drodzy, wiąże. Przejdźmy sobie na interwał 4-godzinny. No i tutaj właśnie widzimy to troszeczkę lepiej. Widzimy tutaj wyczerpanie, widzimy tutaj przede wszystkim rajd, no i generalnie wyczerpanie. Włączmy sobie malunki, które poczyniłem tutaj wcześniej. I generalnie rzecz, nad którą będziemy sobie dzisiaj omawiać, no to jest generalnie SMT. SMT, czyli jak tu można to na skrót, to jest Smart Money Trap. Generalnie z tym Smart Money no to bym tak nie szalał, ale generalnie widać, że po prostu ma to pewną skuteczność, widać pewne oznaki w jedną czy drugą stronę i to się bardzo fajnie sprawdza. Tylko tutaj zaznaczam, że ja to traktuję jako pomarańczowe światło, że sygnał, że coś się dzieje, a nie żeby ślepo wchodzić w pozycję, bo wyskoczyła pewnego rodzaju dywergencja. Tak skracając na chłopski rozum, czym jest dywergencja? Dywergencja, jak sama nazwa wskazuje, no to jest oderwanie od rzeczywistości. Czyli przykładowo, jeżeli widzimy na Bitcoinie układ, jeżeli widzimy na Bitcoinie przykładowo układ tutaj już spadkowy, a skorelowane do niego aktywo daje układ, tak jak tutaj, wzrostowy, no to mówimy o dywergencji, czyli oderwanie od rzeczywistości. No dlaczego Ether rośnie, a Bitcoin spada, nie? Albo odwrotnie, Ether spada, a Bitcoin rośnie. Coś jest nie tak. Zazwyczaj no jak jest rajd, no to idą oba. Więc dywergencja, no to ja to sobie tak przynajmniej tłumaczę, to jest oderwanie takie od rzeczywistości. Jedno aktywo po prostu daje sygnał wyprzedzający, że coś się dzieje.
No i tutaj generalnie SMT bardzo fajnie sobie tutaj koreluje. Jeśli chodzi o 4-godzinowy interwał, no właśnie, tutaj mamy kolejne SMT bullish, tak, w tym wypadku, tylko że no zdecydowanie mniejsze niż te tutaj. Ja generalnie wczoraj nie udało mi się rozegrać tej pozycji z prostego, trywialnego powodu. Proza życia, byłem na treningu, nie było mnie przy komputerze, a tutaj mieliśmy bardzo fajną ekspansję w dół, właśnie z tych obszarów, z tych stref i akurat po sesji amerykańskiej, może weźmy sobie godzinówkę, będzie to bardziej widać, proszę bardzo. 15 godzina sesja amerykańska, jeszcze było wywinięcie do góry, tutaj już było widać tą dywergencję, no i później była 16 godzina i zjeżdżamy w dół. No i co bardzo ciekawe się wydarzyło, SMT, no to jedna sprawa, ale druga sprawa, powstał nam tutaj fair value gap, on jest też widoczny z interwału 4, sorry, z 4-godzinowego nie było, z interwału jednogodzinowego był widoczny. Utworzyliśmy tego fair value gapa, fair value gap i imbalance, no to jest praktycznie to samo. Mega, mega tutaj ruch w dół. No i generalnie fair value gapy mają to do siebie, że są bardzo często wypełniane, nie? No i tutaj faktycznie został on wypełniony, był powrót do tego fair value gap, nawet przebicie go i zebranie tutaj płynności, no ale nie wyjście wyżej. No i generalnie dzisiaj w dzień mieliśmy znowu, nawet jeszcze niżej zeszliśmy, no może nie niżej niż wczoraj, zabrakło nam dosłownie 100 dolarów, generalnie bardzo nisko. No i tutaj też wytworzyło nam się SMT wzrostowe. Jeszcze sprawdźmy sobie na RSI, czy mamy tutaj bullish dywergencję, no nie. A tutaj ja bullish dywergencji na RSI nie widzę. Tu jest też taka ciekawostka, to jest w ogóle moje RSI, sam sobie gdzieś tam rozpisałem na pewnych też warunkach, ale chodzi o to, że spotkałem się z czymś takim, że jeżeli widzimy SMT, czy to też jest dywergencja, nie? Czyli SMT, czyli na Bitcoin do Ethera dywergencję i jeszcze jest dywergencja na Bitcoinie przykładowo na RSI, czyli jakby mamy trzy naraz można powiedzieć, no to wtedy ta skuteczność też jest no, dużo większa, nie? Także to też jest coś, na co warto sobie zwracać uwagę. Jeżeli gracie tego typu rzeczy, no to sprawdźcie sobie to po prostu, nawet na backtestach, nawet nie trzeba tutaj ładować własnej kasy, zróbcie sobie backtesty i sprawdźcie, jak to dla Was wygląda. Myślę, że jest to bardzo ciekawe. I teraz tak, no ja lokalnie tutaj generalnie jestem nastawiony w tym momencie już prospadkowo, coraz bardziej. Jakby mówiłem o tym na ostatnich filmach, trochę monotematycznych bym powiedział wręcz. Tutaj mamy ten mocny taki fair value gap z tygodniówki, to jest ten obszar. I te fair value gapy są, no bardzo często są zbierane, więc tylko tutaj no ten fair value gap on się świeci, jego widać, jego widzą wszyscy. I tutaj właśnie jestem mega ciekaw, jak to się rozegra, czy faktycznie zostanie on zebrany, chociażby trochę muśnięty, czy już mamy gdzieś tam początek ekspansji, co zresztą widać, nie? Więc ja na ten moment sobie jestem w małym shorcie, ale wiem, że tak się teoretycznie powinno robić, ale chcę go budować po prostu do góry, bo uważam, że my wysoko tutaj nie zalecimy. Zobaczymy, rynek zweryfikuje, mam stop loss od tego, ale wydaje mi się, że tutaj po prostu Ta strefa to jest maksymalne, co my możemy uzyskać. Nie widać tej taki turbo bullish tutaj ekspansji, nie wiadomo jakiej, że lecimy po prostu bardzo, bardzo mocno, nie? Widać zatrzymania na konkretnych strefach, widać spowolnienie tego ruchu, spowolnienie tego price action, więc to są sygnały, których nie można po prostu zbagatelizować, nie? Więc tak ja do tego podchodzę i generalnie oczekiwałbym po prostu no minimum spadku do tej podstawy struktury, czyli tych 87 tysięcy, to jest taki, myślę, że must have. Zobaczymy, w jakim okresie czasu. No nie wydarzy się to raczej z dnia na dzień. No i to jest coś, na co też jak najbardziej będę chciał rozegrać i zwracać uwagę, a generalnie w dłuższej perspektywie, no to spadek poniżej, po nowe low, czyli ten target 74 też uważam, że zostanie wzięty. Pytanie tylko, jak długo przyjdzie nam na to poczekać, czy to będzie w pierwszym kwartale tego roku, czy troszeczkę dłużej nam to zajmie. Niemniej jednak tutaj no jest to ważna strefa, w której teraz się znaleźliśmy. Jest SMT, wczoraj mieliśmy też zmianę stanu dostawy, czyli tak zwany CISD, czyli no, dla mnie tutaj to, nie wiem, możecie mówić, co chcecie, ale dla mnie to jest złamanie tutaj tej struktury, nie? Przynajmniej na tym interwale, na godzinówce. Był powrót, ok, ale świeca się zamknęła poniżej, tak? No i bardzo szybko, zresztą teraz nawet jesteśmy i tak poniżej tego. Na razie ten fair value gap od dołu nam gdzieś tam broni tą cenę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale generalnie o te złamanie struktury, tutaj manipulacja, tak, po fair value gapa i znowu zjazd niżej, no to to są dla mnie takie już naprawdę red flagi, nie? Przynajmniej lokalne, że powinniśmy coś tam zjeżdżać. Jakby dziwne dla tych moich shortów jest tutaj no ten bullish SMT, on no, przeszkadza mi trochę, nie powiem, przeszkadza mi w shortach, no ale nic z tym nie zrobię, nie? Więc to jest taki jakby, mamy troszeczkę sprzeczne sygnały i no i po prostu trzeba to gdzieś tam zaakceptować. Jeśli sobie spojrzymy na Ethereum, no Ethereum tutaj jest, to widać, słabsze od Bitcoina. Tutaj w ogóle zaznaczyłem sobie też dywergencję na tym naszym Etherku kochanym. Jeśli chodzi o Ethereum, słuchajcie, no to tutaj widać generalnie moim zdaniem, że Ether jest słabszy niż Bitcoin. Ja wiem, to widać bardzo często, bo Ether generalnie w większości przypadków tak po prostu postępuje, bo ma inną zmienność, większą, mocniejszą ma tą zmienność, w takim sensie, że jeżeli Bitcoin rośnie czy spada 2%, no to Ether na przykład 5%, nie? To jest normalne, ale na co zwróciłem uwagę tutaj? Za każdym razem, gdy mamy ekspansję, jakiś fajny tutaj mocny ruch, tak? Ten ruch się wyczerpuje, jest gaszony, jest cofka. Tutaj tak samo. Jazda, mocny ruch i w tym momencie wszystko wskazuje na to, że mamy cofkę, chyba że, bo ta świeca jeszcze się nie zamknęła, jest jeszcze prawie 9 godzin, chyba że ona się zamknie tutaj dużo powyżej, no to wtedy jest negacja tego i nie było tematu, nie? Do tego, no jeszcze chwila. Więc obserwacja Tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o te niższe interwały, no to jest bullish SMT, nie? Na Etherku i to mi trochę tutaj psuje mój scenariusz, nie powiem. Wcześniej mieliśmy właśnie bearish SMT, a i tutaj jeszcze zaznaczyłem właśnie SMT plus dywergencja spadkowa na RSI. To jest 4-godzinowy interwał. Zobaczcie, była jazda do góry, tu już mieliśmy SMT z Bitcoinem, tak? I pojawiła się później jako druga bearish spadkowa dywergencja na RSI. No i później mamy to, co mamy, że spadliśmy z 3300 praktycznie na 3156. To jest całkiem sporo. 150 dolarów ruchu na Etherze. Na Etherze też niektórzy wiem, że rozgrywają tylko Ethera zamiast Bitcoina, bo łatwiej się liczy, jest wygodniej. To też jest spoko, nie? Także taki ruch też dało się rozegrać, aczkolwiek uważam, że to nie jest koniec tego ruchu. Uważam, że tutaj jeszcze może coś się fajnie wydarzyć do tych 3000 jak najbardziej, bo tutaj mieliśmy bardzo agresywny ten ruch, no i czemu nie? Czemu nie skorekcimy? Zobaczymy. Obserwacja zamknięcia po prostu tej dniówki. To, co mi się, słuchajcie, nie spodobało, no to te SMT właśnie, nie? Wróćmy sobie właśnie do Bitcoina. Tutaj mieliśmy te bullish SMT z właśnie Etherem, to widać w tym miejscu i to widać właśnie na interwale, no nawet 4-godzinowym, tak? Jest to bullish SMT, ale jeszcze nie wiadomo, no bo jeszcze zobaczymy, jak zostanie to, słuchajcie, zamknięte. Niemniej jednak, no po pierwsze, Ether słabszy, po drugie, no generalnie te SMT jest, ale ono jest małe, ono jest lokalne. Jeżeli coś, no to podejdziemy wyżej. Tu był ten zmiana stanu dostawy. Na Etherze to trochę niedbale zaznaczyłem, przyznaję, ale na Bitcoinie był bardzo widoczny, nie? I teraz jesteśmy poniżej, no mi to wygląda po prostu na zrzut. Może nie od razu na te 70 tysięcy, ale jakiś tam tutaj na te z ósemką z przodu, czemu nie, tym bardziej, że daleko nie jest. Także tak to na ten moment widzę, myślę, że bardzo prawdopodobne. Dobra, nie przedłużajmy, jeszcze na sam koniec przejdźmy sobie do złota, które w ostatnim czasie też bardzo fajnie sobie radzi. Tutaj jakieś mamy bazgroły. No i tak, wczoraj złoto przebiło nam znowu, znaczy przebiło, dobiło nam do 4,5 tysiąca dolarów i reversal, tak? Zwrotka. Także złoto, no bardzo fajnie tutaj, no mega, mega, jeśli chodzi o trend. I teraz jakby nie chcę teraz analizować poprzez analizę, ale chciałem coś powiedzieć na temat złota. Wczoraj miałem pytanie, dużo osób mi to zadaje, czy jakby wobec tego, że Bitcoin będzie spadał, to złoto dalej będzie rosło. Ja uważam, że tak przede wszystkim, bo to też wynika z tego, że mamy taką negatywną sytuację na świecie, taką napiętą, nie? Jeżeli no, fundusze państwa, tak, cokolwiek, będą się pozbywać asetów ryzykownych, co zresztą już się dzieje, no Bitcoin nam spadł bardzo dużo, no to teoretycznie będą przerzucać się w asety bezpieczne. Złoto zawsze słynęło jako aset najbezpieczniejszy. Ja wiem, że to jest głupie i nudne, no ale taka prawda. No i dlatego mamy oto, co mamy. Także mega, mega ruch na złocie. Srebro zresztą jest niewiele gorsze, bo jak sobie cofniemy, przejdziemy sobie do srebra, to było Jak sobie weźmiemy srebro, no to tak jak widzicie, bardzo mocny rajd, bardzo mocna jazda do góry, tak samo jak na złocie. Nie? No widać, że generalnie metale radzą sobie bardzo dobrze. I jeszcze na koniec, tak już na szybko, akcje amerykańskie. No to tutaj generalnie po mocnym też ruchu mieliśmy jakiś tam zrzut, powiedzmy, to się też pokryło zrzutem na bitku. No i teraz taki no, trochę boczniak, tak? Chociaż mam wrażenie, żeby chciało iść do góry. To jest właśnie zabawne, że była korelacja bitcoina z akcjami amerykańskimi, tak? Korelacje ludzie na krypto sobie ustawiają wtedy, tak jak jest wygodnie, jakby tak podczepiają pod to, co jest najwygodniejsze, tak? No rośnie bitcoin razem z akcjami, no to jest korelacja. Tylko tyle, że bitcoin się odkleił, bo bitcoin zjechał ile? 40 tysięcy dolarów od góry. No dobra, tutaj Nasdaq też zjechał, no ale podejrzewam, że bitcoin zleciał dużo, dużo mocniej. No i tak to wygląda z tą korelacją. Bez wątpienia można się trzymać tego, że aktywa ryzykowne w tym momencie sobie średnio radzą, no a bitcoin i krypto są ryzykownymi najbardziej aktywami, no ale to, tak jak mówiłem wcześniej na poprzednich filmach, to nie jest nic złego dla nas, bo w spadkach też się po prostu zarabia. A znam nawet takich, którzy na spadkach zarabiają więcej niż na wzrostach. Tak więc po prostu zachęcam do edukacji, zachęcam do nauki i myślę, że będziecie zadowoleni.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku, ale żeby być na bieżąco, subskrybuj kanał Tajemnice Kryptowalut, zostaw dzwoneczek, aby żadna moja treść, żaden mój film Ciebie nie ominął. Znajdziesz tutaj edukację, znajdziesz tutaj analizy, znajdziesz tutaj wszystko, co jest potrzebne, aby poruszać się i rozumieć rynek kryptowalut. A jeżeli moje filmy Ci się podobają, łapeczka w górę i pozytywny komentarz również jest mile widziany. Dziękuję i do następnego.